Tu, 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 tu. O, witajcie w odcinku Minecraft, nowej serii Minecraft, coś tam, coś tam, jeszcze się... O, ale farma! Dobra, żartuję. To jest Minecraft Hardcore. Powinna być tutaj taka... To jest taka muza. Bam, bam, tara, tam, tam, tam. Minecraft Hardcore. Tak. Dzisiaj nie wiem, co będziemy robili, bo tak... Prowizorka. Może idziemy po diaksy. Pro- proste, no. Kto się spodziewał tego? No nikt. Z tego, że... Kiedy ostatnio miałem filmik? Chciałem powiedzieć, że co z tego, że niedawno był filmik, ale nie był niedawno, był trochę czasu. Miałem później zrobić ten odcinek w planach. Kurde, no. Dawaj, dawaj. <clears throat> Deski, księga receptur, dobra. Fajna księga receptur, ale bym... No tak czekam, aż to pójdzie sobie, bo nie wiem, czy mam autoskok włączony. Tak, mam. Dobra. Włączony, bo na hardkorze to jedna z ważniejszych rzeczy. A łuk może się... Dobra, idziemy. O, mam no, lepszy łuk, dobra. Jedzenie. No, chlebka mam. To jeszcze pójdę po farmę, żeby sobie pozdobywać żarcia. Ta, pam, pam. Ja już nie mogę się doczekać nowego miesiąca, bo oczywiście nowy film. Nowy film yy, o Spider-Manie. Może nie za miesiąc, ale niedługo będzie. Już czekam na niego tak jak na, na to, że zostawicie łapkę w górę i dacie subskrypcję i napiszecie komentarze. Komentarz. Albo komentarze. Jak tam chcecie. Ale to wszystko na waszą odpowiedzialność. Mówi... Jedna osoba napisała, że mam zrobić kill-off. Nie ufałem temu, że YouTube mi pozwoli wszystko zrobić, komentarze włączyć, tutaj wszystko ładniutko zrobić. O, jeszcze miałem plan. O kurde, co, co, co? Kto to? Skok wiary! O, szkielet. O, ja, jakbym spadł. Było tak blisko, żeby koniec było naszego pięknego świata. Tu już było blisko. Było tak, tak blisko, że aż za blisko. Dobra, idziemy w dół. Czekaj.
Tędy? Tędy? Chyba. Dobra, biorę to. Tędy. Kurde, no nie pamiętam, jak ktoś widział mój odcinek poprzedni, to wie, gdzie miałem tę kopalnię. Kurde, no może tędy? Bo w dół? Nie mam świec. Nie mam świec. To przegrana pozycja. Przepraszam za dźwięki z komputera, ale wiadomo, jak to jest. <clears throat> Trzy minuty filmu? Kurde, myślę, że... Król... <clears throat> Sorry, że tak podkaszlę. Kaszlę. Tak podkaszluję. Po prostu trochę jestem chory. Tak troszeczkę, tak. Muszę sobie... Kurde, no. Nie mówcie, że teraz tego nie zna... Myślę, że to diamenty. Gdzie my tu mamy tą kopalnię? Jak pamiętacie, to, to macie niezłą pamięć. Naprawdę, to, to było tak z kilka dni temu. Ale... Odejdź. Odejdź. Creeperze. Ole mi laguje. Fuck. Faktycznie. Halo, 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 spokojnie. Padam do dziury. Lagi, lagi, lagi. Dobra. A ja jeszcze... Fuck, no. Ty zmierzmy sobie na czwórkę. Wiem, że to mało daje, ale cokolwiek. Na razie to tragicznie laguje. Masakra. Mam bardzo do was ważne pytanie. Lubicie szkołę? Jak nie lubicie, to zostawcie łapkę w górę. Pie... Ja mogę się te pytać takie rzeczy, ponieważ no ja jeszcze tak nigdy nie robiłem. Nie prosiłem o łapki was, więc teraz proszę. O taką malutką łapkę. Każdy lubi łapkę w górę. Taką osobę wtedy się lubi. Kto daje łapki w górę, nie błądzi.
No tutaj nic nie ma do gadania, tylko że są wielkie lagi. O! I utknąłem. Dobra, gdzie jest ta kopalnia? Bo naprawdę wiem, gdzie może być. Sobie tu w prawo, może tu. Nie, tu ostatnio tak sobie zajrzeliśmy. Tu będzie? O, tu, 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 to właśnie tu miało być. Już siedem minut, dobra. <clears throat> Lecimy dalej. Tam, bam, bam. Nie mam już chlebka, ale... <clears throat> O, ja pierdzielę. Tracę głos. To wina YouTube'a na pewno, że tracę głos. Na pewno YouTube po prostu odbiera mi głos. Powoli. Aż wreszcie nie będę go miał wcale i nie będziecie słyszeli tych okropnych krzyków, kiedy widzę creepera. O. Dobra, lecimy dalej. Tam, pom, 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 pom. Szybko. Nie. Dobra, nie. Zostawimy sobie tą lawę. O, opuszczona. Uuu, zabiorę se? Nie. Eee, pa, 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 pa. Myślałem, że to takie proste. No. Umarłem. A, a tutaj jeszcze była. Ta kopalnia prowadziła nas na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Gdzie Eee, naprawdę, ale w taki sposób zginąć. O pierdzieć. No już nie będę oszukiwał, nie będę dał w osobę game moda. Starałem się. Wszystkich moich sił. No takie duże plany. Ale trudno. D ma dziesięć minut. Następnym razem. Okej. Nic nie zrobiliśmy potężniejszego, ale żegnam. To był czwarty i ostatni odcinek z hardcora. Bye bye.